Hejka ludzie, tutaj BiBi. Dzisiaj wracamy do roku dwa tysiące czternastego, gdy Five Nights at Freddy's była nowisieńką grą od Scotta Cawthona. Większość osób na pewno zna tą grę, ale dla nowych. W fabule gry jesteśmy ochroniarzem, co ma pilnować właśnie pizzerii Freddy'ego. W gierce będą nam przeszkadzać dw-, y, dokładnie w pierwszej części pięć stworków. Dokładnie to jest królik, kurczak, misiek, lisek oraz inny misiek taki złotawy. Zaraz wam je wszystkie po kolei przedstawię. Więc tak, tutaj po lewej mamy Bonniego, na środku jest Chica, po prawej jest Freddy. Za kotarą kryje się Foxy. I mamy jeszcze takiego dodatkowego, piątego, to jest Golden Freddy. On jest rzadki, najczęściej jest to u-, uznawany jako bóg gry, ale tak nie jest. W tle leci nasz przyjaciel Phone Guy, on nam opowiada o fabule, co się dzieje, że pracował tam przed nami, żeby pa-, pilnować, <laughs> przepraszam, y, pilnować procentu baterii. I to takie skrócenie, jak na, na tyle. Noc pierwsza jest dość łatwa, jest nudna, więc robię cięcie i się zaraz zobaczymy. Dobra kochani, już po cięciu Bonnie się ruszył i jest na kamerze jeden B. Tak to nadal nudy, nikt inny się nie przemieszcza, Chica jest na scenie, więc będzie kolejne cięcie, aż Bonnie nie przejdzie na kolejną kamerę, piątą. Dobra ludzie, nasz kochany Bonnie jest na kamerze piątej. Jest bardzo mało aktywny. Chica jest w ogóle jeszcze na scenie, nie zeszła z niej. Freddy tak samo, ponieważ Freddy odpali się dopiero w nocy trzeciej. Tak to nudy, czekamy do piątej w nocy, więc do zobaczyska. Moi drodzy, dla was ułamek sekundy, dla mnie trzy minuty. Ale nie szkodzi, za niedługo jest godzina szósta i wygrywamy tą grę. Niby Bonnie i Chica są blisko nas, ale oni nam nie zagrażają. Co do fabuły gry, te animatroniki się ruszają z powodu zamordowania piątki dzieci i dusze tych dzieci są w animatronikach. To na tyle z fabuły. Za niedługo będzie koniec filmiku, więc jak filmik się spodoba, zostawcie subika, łapkę w górę. Jak będziecie chcieli, to dzwonek, żeby dostawać powiadomienia o moich filmach. Co do gry jeszcze raz. Za tydzień będzie kolejna część FNAFa, więc dziękuję za oglądanie. Jest godzina szósta, żegnam się. Do zobaczenia.